To jest Rozmowa Dnia, Lubuskie Centrum Informacyjne. Katarzyna Kozińska, witam Państwa i zapraszam, a z nami w studio prezes Wielospecjalistycznego Szpitala Wojewódzkiego w Gorzowie, Jerzy Ostrouch. Dzień dobry, panie prezesie.
Dzień dobry.
Od razu gratulacje, bo to nie co dzień się zdarza, aby odbierać statuetkę menadżera roku w ochronie zdrowia i to z rąk wiceministra zdrowia.
No tak, to jest rzeczywiście w ubiegłym tygodniu decyzją kapituły, w skład której wchodzą byli ministrowie zdrowia oraz laureaci wcześniejszych konkursów. Zostałem wyłoniony jako menadżer roku w ochronie zdrowia. Rzeczywiście w, w pięknej scenerii Zamku Królewskiego w Warszawie ta nagroda była wręczana. Bardzo, bardzo taka podniosła i miła uroczystość. No, w, w trakcie tej uroczystości towarzyszyli mi pracownicy naszego szpitala, ale również y, lubuscy parlamentarzyści, no, którzy mają bardzo duży udział w przekształceniu naszego szpitala, ale również w rozwoju naszego szpitala. No miałem, no miałem okazję właśnie podziękować zarówno, zarówno mm, przedstawicielom organu prowadzącego, czyli Urzędu Marszałkowskiego, jak i również naszym lokalnym parlamentarzystom, no począwszy od pana Waldemara Sługockiego, poprzez panią Krystynę Sibińską, poprzez pana senatora Komarnickiego.
No właśnie, co stoi za tym sukcesem?
To są osoby, które no, już prawie od blisko dziesięciu lat, bo chcę przypomnieć, że od dziesięciu lat zarządzam szpitalem w Gorzowie Wielkopolskim. No więc to są ci parlamentarzyści, którzy niemalże na co dzień wspierają wszelkie działania związane z rozwojem szpitala. No ale również miałem dużą grupę pracowników, bo to był pan dyrektor Kaczmarek, dyrektor do spraw medycznych, lekarz naczelny, ale również przedstawiciele oddziałów szpitalnych. Taka dobra, fajna, podniosła uroczystość, ale jednocześnie taka, taka okoliczność do tego, żeby jeszcze, jeszcze raz podyskutować o tym, co możemy zrobić dla naszego szpitala, co możemy de facto zrobić dla pacjentów naszego szpitala, bo to są, to są te najważniejsze elementy naszego działania, bo możemy, bo możemy rozwijać szpital, ale my ten szpital rozwijamy po coś, tak? No, rozwijamy ten szpital dlatego, żeby ci nasi pacjenci, których mamy coraz więcej, no, mieli poczucie właściwego zaopiekowania.
Te, tegoroczne rozdanie tych nagród krążyło jakby wokół tematycznie, wokół terapii chorób rzadkich, skuteczności terapii onkologicznych, wyzwań w obszarze hematologicznych. To bliskie tematy szpitalowi w tym zakresie.
No tak, no proszę pamiętać o tym, że my już blisko pięć lat temu dzięki wsparciu rektora Uniwersytetu Zielonogórskiego utworzyliśmy Uniwersyteckie Centrum Onkologii w Gorzowie Wielkopolskim. No ale to był taki proces. Ten proces polegał na tym, że po pierwsze zainwestowaliśmy w diagnostykę onkologiczną. Państwo pamiętacie te nasze starania o kontrakt na pozytonową tomografię, czyli tak zwany P E T. W międzyczasie utworzyliśmy laboratorium <clears throat> genetyczne, a w międzyczasie jeszcze przecież od podstaw stworzyliśmy radioterapię. A w międzyczasie jeszcze udało nam się wybudować dużą, duże zaplecze dla chorych onkologicznych. No jak to wszystko połączyliśmy w jedno, no to de facto stworzyliśmy Centrum Onkologii. To Centrum Onkologii coraz bardziej nam się rozwija. Realizujemy nowe programy lekowe.
I to jest coś, co, co od początku, tak, czyli od blisko dziesięciu lat, od momentu, gdy tutaj wspólnie z panem Robertem Surowcem zaczęliśmy zarządzać szpitalem w Gorzowie, no było dla nas niesłychanie ważnym priorytetem.
Te budynki rosną jak grzyby po deszczu, jeśli chodzi o inwestycje szpitalne i tereny wokół szpitala. Pan jeszcze pamięta dokładnie, co po kolei jest robione, czy to trzeba sobie rzeczywiście gdzieś tam przypominać?
Ja już się zastanawiam nad tym, co będzie następne robione. Tak, już to, co jest, no to już jest, to już, to już, to rzeczywiście, to rzeczywiście, no, chcę to powiedzieć, bo to bardzo często spotykam się z opiniami pacjentów, osób odwiedzających szpital, że, że oni nie wiedzieli, tak, że, że szpital aż tak bardzo się rozwija. No, mamy już następne projekty, które będziemy chcieli realizować. No, chcę przypomnieć, że mm, dzięki wsparciu zarządu województwa będziemy realizowali termomodernizację mm, głównego budynku szpitala. To jest bardzo duży projekt. Na ten projekt składają się oprócz termomodernizacji y, budowa magazynu energii. Również będzie taki element związany z zarządzaniem energią zarówno elektryczną, jak i gazową, jak i, jak i, jak i, jak i ciepłem w szpitalu. Z tym się będzie wiązały cały system dostępności do poszczególnych obiektów szpitalnych. No to jest duży projekt na poziomie około sześćdziesięciu milionów złotych. Równolegle w tej chwili już pracujemy nad kolejnym projektem takiego dużego, dużego ambulatorium. No będziemy chcieli skomasować wszystkie, wszystkie poradnie szpitalne, które są cały czas jeszcze rozrzucone po różnych lokalizacjach w szpitalu na Dekert, ale również na Walczaka. No będziemy chcieli właśnie stworzyć takie duże centrum ambulatoryjne. No i to już wszystko wskazuje na to, że to jest najbliższe trzy cztery miesiące i rozpoczniemy tą realizację. No i równolegle jakby prowadzimy również działania związane z mm, wielkim zadaniem, czyli, czyli modernizacją obiektów na ulicy Walczaka. Jak Państwo pamiętacie, dostaliśmy ponad rok temu informację o tym, że jesteśmy na liście rankingowej i spodziewamy się dwustu milionów złotych. W styczniu tego roku Rada Ministrów podjęła ostateczną decyzję i rzeczywiście te środki tutaj do naszego, do naszego szpitala trafią. No to spowoduje, że tutaj ten kompleks na ulicy Walczaka no w sposób taki zasadniczy zmodernizujemy. No mam nadzieję, że te centra zdrowia psychicznego zarówno dla dzieci i młodzieży, jak i dla dorosłych, ale również oddziały psychiatryczne, no, po prostu uzyskają taki standard dwudziestego pierwszego wieku.
Chciałam zapytać też o środki między innymi samorządu, ale nie tylko, bo to jest wszystko razem taki montaż finansowy, także ogromne środki z Krajowego Planu Odbudowy, tak można powiedzieć zabawnie, że co minister, którym, każdy minister zdrowia, który tu przyjeżdża lub parlamentarzysta, no to nie może nie odwiedzić tego szpitala, bo warto sobie tu zrobić zdjęcie, prawda?
No mamy dobry czas. Nasz szpital, nasz szpital po przekształceniu ma wyjątkowo dobry czas.
Rzeczywiście no, w ślad za tymi dużymi inwestycjami, to też trzeba bardzo mocno podkreślić, że w ślad za tymi dużymi inwestycjami w zakresie diagnostyki, w zakresie niezbędnego sprzętu, no, przychodzą też fachowcy, przychodzą też nowi lekarze, nowi, nowi specjaliści, chociażby w zakresie.
I przychodzi też nowoczesna technologia, także sztuczna inteligencja.
Ta, ta nowoczesna technologia powoduje, że coraz więcej ambitnych, ambitnych specjalistów funkcjonujących w obszarze medycyny chce się wiązać z naszym szpitalem. No, to powoduje, że, że ci nasi pacjenci, yy, którzy jeszcze kilka lat temu musieli wyjeżdżać do innych ośrodków, no, w coraz większym stopniu są zaopatrywani tutaj na miejscu.
Chciałam zapytać także o bloki operacyjne, które są budowane, w oparciu o te właśnie nowoczesne technologie. Między innymi Gazeta Wyborcza ostatnio poruszyła taki wątek wykorzystywaniu tej sztucznej inteligencji właśnie po to, żeby odczytywać te, opisywać, odczytywać, pomagać lekarzom po to, żeby skuteczniej i szybciej leczyć, diagnozować, operować pacjentów.
No po pierwsze dokumentować cały przebieg pobytu pacjenta w szpitalu, ale również dokumentować, no, skoro mówimy o bloku operacyjnym, przebieg operacji, tak, wszystkie czynności życiowe w trakcie operacji, tak, one będą zaczytywane w systemie. No właśnie pracujemy nad takim projektem, to są środki z K P O. No to, to spowoduje po pierwsze, jeśli te wszystkie mm, czynności będą zapisywane automatycznie w czasie rzeczywistym yy, w dokumentacji chorego, to to na pewno spowoduje wzrost bezpieczeństwa chorego, ale również to spowoduje, że w sposób yy, niesłychanie rzetelny, rzeczywisty będzie udokumentowany cały przebieg leczenia pacjenta. To też jest dobre dla pacjenta.
To jest taka furtka, to jest takie know-how dla, no można powiedzieć, dla pokoleń, tak? Jaka ta...
No tak, tak. No więc skoro to będzie zaczytywane, to znaczy, że to już będzie w tej dokumentacji no, przez najbliższe dwadzieścia lat. Tak? I zawsze będzie można wrócić do tej dokumentacji, która się automatycznie zaczytuje i nie będzie można mieć wątpliwości, czy ta dokumentacja jest rzeczywista.
Chciałam zapytać jeszcze o sprawę płatnych parkingów, bo to z jednej strony to jest radość z tego, co się udaje zrobić, ale to są też uwagi mieszkańców, też duży chaos był po wprowadzeniu tych płatnych parkingów.
Rozumiem.
Jak to wygląda teraz i co dzisiaj możemy powiedzieć mieszkańcom?
No ja przypuszczam, że pani też używa tutaj parkingu na, na ulicy Walczaka. Wydaje mi się, że sytuacja się uspokoiła.
Kolejną grupę pacjentów, którzy w sposób stały korzystają z naszego szpitala, chociażby realizując procedury w stacji dializ czy, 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 czy w dziennej chemioterapii, objęliśmy takim programem ulg z tytułu parkingu. Na bieżąco monitorujemy,
Już tych kolejek nie ma przed szlabanami.
na bieżąco monitorujemy sytuację na parkingach. No, odnoszę wrażenie, że ta sytuacja y, dłuższych kolejek przy, przy kasach y, została uregulowana. Pracujemy w tej chwili nad aplikacją, który, dzięki której będzie można za, za parkowanie na szpitalnych parkingach zapłacić jakby z udziałem aplikacji. No mam nadzieję, że to się po prostu jeszcze, jeszcze lepiej rozwiąże.
Ostatni czas, pandemia, anomalie pogodowe, to prawdziwy test z zarządzania kryzysowego. Szpital także przygotowuje się kątem inwestycyjnym również na sytuacje kryzysowe, z którymi ciągle mamy do czynienia, bo wojna hybrydowa przecież, choć jej nie widać, wciąż trwa. Te środki także są na to przeznaczane, te ogromne środki, które szpital w tej chwili konsumuje.
No my zebraliśmy doświadczenie w okresie pandemii. No, chcę przypomnieć, że byliśmy szpitalem pierw jednoimiennym, potem koordynującym. Będąc szpitalem jednoimiennym, byliśmy tak naprawdę jedynym szpitalem w województwie lubuskim. To przez prawie pół roku, gdzie w sposób ciągły leczyliśmy pacjentów covidowych. No, były momenty, że w naszym szpitalu było około czterystu pacjentów covidowych. W tamtym okresie udało nam się zrealizować jeden bardzo ważny zakres działania szpitala na co dzień. Tak? Udało nam się doprowadzić, że równolegle leczyliśmy pacjentów covidowych oraz pacjentów niecovidowych. To była rzadkość w skali kraju, że udało nam się tak zorganizować pracę szpitala, że mogliśmy również zadbać o pacjentów niecovidowych. No to doświadczenia powodują, że, że wyciągamy wnioski i przygotowujemy się na każde zdarzenie. Każde zdarzenie typu właśnie pandemia, ale również zdarzenia związane z, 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 z chociażby z działaniami wojennymi. No ale no może też trzeba byłoby o tym powiedzieć, bo dwa tygodnie temu mieliśmy podobną aurę, podobne y, warunki drogowe, no i z dnia na dzień, z dnia na dzień, właściwie z godziny na godzinę w poniedziałek y, na naszym sorze pojawiło się blisko stu siedemdziesięciu pacjentów, tak? Pamiętamy o tym, że mm, średnio dobowo na naszym sorze przyjmujemy około pięćdziesięciu do sześćdziesięciu pacjentów.
Czy szpital da- zdał egzamin?
No więc ten, ten S O R, ten nasz S O R właśnie w warunkach niesłychanie trudnych, gdzie z godziny na godzinę, bo to takie apogeum nastąpiło pomiędzy godziną dziewiątą a godziną trzynastą, Po prostu zdał, zdał egzamin. No, chcę przypomnieć, że właśnie chyba nawet byliśmy pokazywani jako dobrze zorganizowany S O R w jednej, w jednej ze stacji telewizyjnych krajowych. No, dla mnie też duża satysfakcja, że pacjenci, którzy, yy, z którymi odbywały się rozmowy właśnie w trakcie tej relacji, no, podkreślali bardzo dobrze zorganizowaną pracę na S O R-ze.
I tego pozostaje życzyć, panie prezesie. Bardzo dziękujemy za wizytę w studio.
Dziękuję.
Jerzy Ostrouch był państwa i moim gościem, prezes Wielospecjalistycznego Szpitala Wojewódzkiego w Gorzowie, no i świeżo upieczony laureat statuetki menadżera roku w ochronie zdrowia.
Dziękuję.
Bardzo dziękujemy Państwu za uwagę, również dziękujemy, zdrowia życzymy.
Dziękuję.